Dzień dobry wszystkim, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale, kochani, kochani, ja jestem właśnie po treningu, niby już się wykąpałem, ale nadal cały taki jakby twarz mam zmęczoną, był, był super trening, mocny wycisk, był parter, była stójka, było naprawdę fajnie. Zaczynamy tego vloga, zaczynamy od tego, może od informacji zacznijmy najpierw, bo widzę, że Angelika dodaje stories.
Tak, bo ja dodaję stories.
Bardzo ważna informacja.
Uwaga, uwaga, w środę, w Dzień Dziecka będziemy w Twinkle Candle na Placu Grzybowskim dziesięć przez trzynaście, więc jeżeli będziecie mieli ochotę i przyjść, będą różne niespodzianki, będziemy atrakcje, będziemy sprzedawać świece, yy, będziecie mogli się z nami spotkać, spędzić chwilę.
Atrakcje. Będziemy, po, znaczy, czy zrobić zdjęcia, kupić świece.
I nie mów co dalej, bo tam nie jeszcze wiesz, nie, nie, nie wiem z jakich atrakcji, jeszcze nie mów co.
Dobrze, więcej nie powiem, w każdym razie będzie bardzo fajnie. E, jesteśmy ja i Angelika. Będziemy w godzinach
Ostatnim razem byłam tylko ja. Sklep normalnie jest otwarty od dziesiątej do osiemnastej, ale ja z Luką będę w sklepie od dziesiątej do szesnastej.
do szesnastej.
Także jeszcze do osiemnastej ktoś będzie mógł oczywiście kupić świecę, ale od dziesiątej do szesnastej będziemy tam my.
Tak. Jeśli chodzi o jakąś moją radę, bo patrząc na ostatni, na ostatni raz, to naprawdę, żeby było jasne, my o szesnastej ten sklep musimy opuścić, bo mamy ważne spotkania, a ostatnio było coś takiego, że osoby później przyszły i naprawdę było przedłużane zamknięcie.
No i zostałam, no bo wiesz, jak jest kolejka.
Teraz została i właśnie dlatego mówię, teraz zostałaś, a teraz nie możemy zostać i to jest sto procent pewne, że nie zostaniemy, także do...
Tak. No najwyżej ty pojedziesz, a ja zostanę dziesięć minut, ale nie chcę tego robić, bo mam...
albo, ale, ale bardziej, bardziej śpieszmy się do tego, że w dziesiąt, od dziesiątej do szesnastej, więc idźcie z rana, idźcie o której chcecie godzinie.
Tak. Najlepiej z rana samego przyjść.
No i zaczynamy.
Są najmniejsze kolejki, bo już później faktycznie się robi gorąco.
Tak, tak. I zaczynamy tego vloga. My teraz idziemy, my teraz jedziemy, <laughs> a propos jeszcze Dzień Dziecka, jedziemy teraz do sklepu, ponieważ e, musimy kilka rzeczy wybrać dla, na Dzień Dziecka dla Charlie, bo jedziemy sobie na, do Moliera, e, wybrać jakieś rzeczy i później vlog będzie toczył się dalej.
Dzień dziecka, Twinkle Candle.
Pamiętajcie, pierwszego czerwca Twinkle Candle o godzinie dziesiątej, a my lecimy z tym vlogiem za trzy, dwa, jeden.
No.
Idziemy na zakupy. Ostatnio wiesz, że moje trzy vlogi to są zakupy? Jak stare czasy. <laughs> Otwierają się przy niej drzwi. Jesteś duża już!
Wow!
To jest koszmar mojego dzieciństwa, jak mi się drzwi nie otwierały.
To za tamtych czasów było już elektroniczne?
<laughs> Było, było. Nie tak bardzo daleko jesteśmy, chcę ci przypomnieć.
trzydzieści lat.
Nie, dwadzieścia dziewięć to po pierwsze.
I pół.
No i... Dobra, przestań. Idziemy na zakupki, idziemy na zakupki, jak zastrzaja, ja, <laughs> tak poszła.
Chodź, Charlie. Twój ojciec ma trzydzieści lat.
No i dobra, i mam, i co? I no, i moje dziecko jest zwariowane i wszystko. I elegancko. Tyle w wieku trzydziestu lat osiągnąłem i mi starczy. Mieć crazy narzeczoną i crazy córkę. Przyjechaliśmy na zakupki od razu do samochodu. Pamiętasz, że przychodziliśmy tutaj, kupowaliśmy rzeczy, jak jeszcze Charlie nie było?
W łóżku byłem.
No i wybieraliśmy i dopiero przecież ostatnio zauważyliśmy, że dobry jest rozmiar. Co tak patrzysz?
Ono może tu siedzi. Czy, przepraszam, do tego samochodu można wchodzić?
Je- można, można. Jedziemy.
Wow, super.
Or- Oryginalne mierzenie, co? Na siedząco. No, taki sentyment się troszeczkę włączył, bo ostatnio jak grzebaliśmy w szafie, to znaleźliśmy rzeczy właśnie stąd i, i w końcu są dobre, bo my wtedy bardzo rozmiar za duży kupiliśmy, bo nam tak się podobało. Pamiętacie, taka bluza, bluzo, to bluzo sukienka, coś takiego, nie?
Tak, dużo fajnych rzeczy.
Bluzo sukienka różowa Kenzo i dopiero teraz...
Ojej, zobacz jaka ta.
<laughs> Fajne. I dopiero teraz ostatnio ją wyjęliśmy i Charlie jest dobra, w końcu, w końcu ma dobry rozmiar.
Chodź zobacz, chodź zobacz.
I przyszliśmy tu znowu. A co? Nowość? Ty jesteś nowość. Wszystko się podoba jak mamusi.
Tu stań. O.
Ta, tu stań i pozujemy.
Tu i pozuj, i pozuj, dawaj.
No, poz, poza. O, bardzo ładnie. O, pięknie. Super to robisz.
A tak jak ty tu sobie zakładałeś wcześniej? Tak o? Wow!
No pięknie.
Ona jest na shoppingu, nie przeszkadza jej.
Już chyba koniec, nie?
Piciu, jak my z soczkiem, z torebeczką. Go, go, go!
Idziemy. Siedzimy w przymierzalni, bo Charlie nie pozwala mi wyjść i nie pozwala, żeby Angelika zajrzała. Mama ma wejść? Tutaj przyjść? Nie? Nie? Iść ma, tak? My mamy sami być. No, także siedzimy w przymierzalni, ponieważ tak moja córka wymyśliła. Nie, nie rozwalaj. Zakupy dla jednego dziecka zrobione, ale zapomniałem, że jeszcze jest drugie dziecko tutaj.
To ja!
Jeszcze mamy drugie dziecko i tak rozkminiałem, bo Angelika powiedziała, że jakieś tam fajne klapki są w Witkacu. I ja tak powiedziałem, to ja ci kupię. I szukałem od razu okazji. I ja powiedziałem, na dzień mamy. Ono...
Ale już na dzień mamy dostałam prezent.
Tak, więc...
Zakładaj czapkę.
<laughs> Więc ustaliliśmy, że, że Angelika dostanie ode mnie prezent na Dzień Dziecka.
Zakładaj. Tak, dziękuję.
Bo jest dzidziusiem jeszcze.
No to jest bardzo fajne dostawać coś na Dzień Dziecka w wieku takim, jaki mam.
Małym. To, to, co twoje dziecko robi? No nie, <laughs> zobaczcie, zobaczcie szajbkę małą. Także idziemy na szybko i wracamy do domu, ponieważ jestem tak głodny, zamówiłem sobie steka.
Czyli tutaj na górale jestem tak zmęczona vloggerem, że już, już, już za, już za dużo.
Nie, nie, jeden docelowo. Docelowo, po klapki i idziemy, dobrze? Nic więcej. No, wszystkie przymierzyły swoją, swoją parę. Pokaż.
Fajnie, tylko muszę mieć chyba rozmiar większy albo pół rozmiaru.
Chodź tutaj bliżej. Bardzo fajne, no. Bardzo mi się podobają.
Ja mam zawsze, ym, jak to się mówi, szerszą stopę i mi nie dochodzą do samego końca.
Szerokie, szersze, no. No, Charlie nie ma problemu z tym.
Zastanawiasz się, które wybrać? Te? Nagrałeś mi nogi w nich?
Co? Tak.
Nagrałeś mi? Dobrze, czterdzieści rozmiar muszę wziąć, bo one są zaniżone.
Dobrze. Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Dziecka.
Dzięki, ale bardzo wymagające te zakupy są, co? Jak nigdy.
Ale teraz bez trzymanki.
Dzisiaj jest po prostu jakaś moc energii. Ech.
<laughs> Łobuz mały.
Ona chce po schodach chodzić. Charlie. Ciacio.
Chciałeś dziecko, tak bardzo marzysz nawet o drugim.
Tak.
No to biegaj.
Tylko żeby schodów nie było. Ja nie mam problemu do dziecka, tylko do schodów. Przyjechaliśmy do domu, ciężko było, co? Są takie dni po prostu. Są dni, gdzie Charlie świruje i jest bardzo ciężko.
To był właśnie dzisiejszy dzień.
I to był, to był ten dzień. Ale w, na, w nagrodę, co?
No ale wiesz co, ale to tak jest po prostu lepiej, żebyśmy, lepiej, żebyśmy chodzili sami na zakupy i wtedy będziemy mieć święty spokój.
No, no to prawda. I szybciej, bez nerwów, nie? <laughs> O, mój dzidziś.
Dzięki.
Jak ładnie zapakowane w ogóle, nie? To jest...
Ślicznie, co?
No. Bardzo ładnie. Tak no powiem ci, że na przykład te czerwone, jak patrzyłem, to w ogóle dla mnie to były już inne buty.
Tak. Jeszcze raz otworzę. A jak to się otwiera?
Nie wiem.
Ui! Ojej.
No, <laughs>
I ty jeszcze dałeś czekoladkę, jak ona jest taka? To, to mamy wieczór, powiem ci z głowy, to jest...
ale to, to była... To była nagroda za ciężki dzień. Dziecko też ciężko z rodzicami na zakupy. Co to za dla niej atrakcja?
Ale przecież...
Tak? Słaba atrakcja, tak? Tak. A czekoladka dobra?
Chcę ci przypomnieć, że to dla niej na zakupy poszliśmy, a dla mnie tylko pokrawki.
Ale wiesz, no to ona tego tak nie odczuwa, no. Pokaż, bo tak na nodze tylko pokazałem.
Jej.
Bardzo ładne. Bardzo mi się podobają, naprawdę.
Ładna?
Mhm.
Jej. Dzięki. Tak.
To jest nasz dzisiejszy dzień w pigułce. Po pierwsze, zobaczcie, co się tutaj dzieje, bo cały dzień nagrywamy, nie mamy czasu posprzątać. Tu jest... O właśnie, i tak jest cały dzień, nie? Musimy być silni.
E, kiedy ja wylatuję? <laughs> Kiedy?
Nied- niedługo.
Zobacz, jaki makaron. Chcesz zobaczyć, jaki makaron?
Ale przynajmniej w tym wszystkim Angelika zrobiła jaki pyszny makaronik.
Chodź. Chodź, zobacz, myszko, takiego karteczki specjalnie dla ciebie zjesz?
No, także zjemy sobie makaronik, posprzątamy wszystko, bo dzisiaj przychodzi Ewa i Juri do nas na konferencję High League. Nawet nie pokazuję nic więcej, tylko ten makaron specjalnie.
Myślę, że nie ma się czym przejmować, bo każdy w swojej rodzinie, w swoim domu ma często bałagan. Nie tylko my.
Jesteśmy już prawie... Wyjechaliśmy do Białej Podlaskiej, ale jeszcze zatrzymaliśmy się, bo musimy szybko garnitury, znaczy smoking wziąć, wziąć e, przymiarkę smokingu. Smoking mi już przyszedł, więc tak naprawdę nie wiem, co będziemy robić, ale już jest bliżej niż dalej, prawda? Tak? Tak. I teraz idziemy do Tailor's Clubu. Te osoby mnie po prostu wykończą, jeśli chodzi o tempo. To jest najwolniejsze tempo na świecie. Twój kolczyk, tak. Dum, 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 Tailor's Club. Dziękuję bardzo, zobaczcie, mamy już koszulę. To jest ta moja? Tak, bo to jest, myślałem, że to tylko na próbę, a to jest ta moja. Inicjały. Tutaj, tak jak wam tłumaczyłem, nie potrafiłem wtedy wytłumaczyć. Czyli te guziczki są normalne, a tutaj mamy takie, no jakoś one się nazywają i... Dum, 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 dum.
Pierwszy raz, jak coś to pierwszy raz to zobaczyłem dopiero teraz z wami. No, no klasa. Klasa naprawdę. Na wieszaku wygląda ekstra. Teraz się przy, teraz nałożę, mam nałożyć spodnie i koszulkę, i koszulę i wtedy zobaczymy co dalej, bo jeszcze jest pas, jeszcze jest muszka, więc zobaczymy jak będzie wszystko, ale przyznajcie. Oczywiście wszystko jest jeszcze do dopasowania, ale możecie już zobaczyć jak mniej więcej. Ja nie wiem, czy w ogóle to będę wstawiał, bo niby Angelika u siebie nic nie pokazuje, ale ja dlaczego nie? Nie, panna młoda to jest takie zaskoczenie, a pan młody co no? Smoking, garnitur, co tamkolwiek. Czerwone. Jesteś, mamo?
Jestem.
Czekaj. Czyli co, nie zapinać, nie? Jak?
Pięknie.
Charlie ładnie? Ładnie, Charlie, tak?
Ślicznie.
Tak, ładnie, tak?
Ale tato wygląda co?
Tak? Spoko jest, fajnie, nie?
Jest, no.
Mi się bardzo podoba.
Fajnie, że właśnie czarny, nie?
No czarny to wiadomo raczej było.
A ja wiem, czy wiadomo, też różnie biorą ślub, nie? Ale pięknie.
Różnie nie biorą ślub niby, nie? Niektórzy nie biorą w ogóle.
No ten pas robi robotę.
Znaczy ten.
Pokaż. A, no, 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 no. Ja oglądam, jak wybieraliście ten materiał w środku. <laughs>
Jak Charlie patrzy, to jest Surciu.
No.
Ładnie tato wygląda? Tak.
I'd give you the world like I promised I would. Even
Pierwsze spotkanie.
Co, Charlie?
Strasznie.
Ha, Charlie, chodź zobacz, chodź tutaj do mnie. Chodź do taty.
No, to tragedia.
Chodź tutaj, zobaczymy jak tatuś z córeczką wygląda. Chodź razem, jak będziemy wyglądać. Chodź, chodź, pokaż się. No i będziemy razem tutaj stać. E, mamy coś tam tutaj zmienić, troszeczkę przykrócić rękawy, trochę, co, jakieś tam delikatne zmiany, ale podobno, e, podobno jest, jest dobrze, jest, zaskakuj- e, jest zaskakująco już praktycznie na wymiar. Cyk, cyk. Oczywiście jeszcze spineczki, jeszcze wszystko, jakieś detale, buty przede wszystkim, no bo zobaczcie jak, jak to bez butów wygląda, ale fajnie? Jeszcze raz potwierdź mnie, fajnie tatuś wygląda? Tak? Ja mam tutaj stanąć? Dobra. <laughs> To buty moje są, wiesz?
No, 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 no.
To moje buty. A już kilka godzin później, po, po ślubie, po ceremonii, po kilku. Tak będę wyglądał. Jestem mężem. Nie, lepiej tego nie rób.
Słaba zabawka.
Dziękuję bardzo.
Dzięki wielkie, jesteśmy na łączach.
I widzimy się, tak. Przyszły ostrygi, mamy tutaj jedną debiutantkę, drugą debiutantkę. <laughs> Tak, tak, no o tobie nie mówię. Tak sobie wciągnij, nie? No, o, no.
To jest takie dziwne uczucie.
<laughs> O, super, dziękuję bardzo. Dawaj. Dobre, pewnie.
Dobrze, dziękuję bardzo. Ale chyba lepiej weszło niż pierwszy razem, pierwszym razem. Pyszne? Bo ty lubisz słone, cytrynowe, no właśnie, no właśnie. Tu, tutaj przyszły jeszcze nam małże świętego Jakuba, też sobie zaraz popróbujemy. Tak dzisiaj po prostu próbujemy różnych rzeczy, taki mamy mood. Czy jak oceniacie? Jest okej? <laughs> A tutaj jeszcze Nixon chyba walczy. Spróbujesz? A to weź chociaż wypij wodę tą, spróbuj, ona jest słona. No chyba, że nie chcesz, przecież cię nie będę namawiał, ty sama chciałaś. No nie wąchaj, zresztą to jest jak ryba pachnie. No to jest ostryga właśnie.
I'd give you the world like I promised I would. Even though you wouldn't do the same.
Jest tatiś, tati, tatiś. E, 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 gdzie jest Golas? Uuu. A, o, kokarda jest! Tęskniłaś? Tęskniłaś za mną? Tak czy nie? Tak. Powiedz tak. Tak! <laughs> Tęskniłaś, ale jesteś piękna. Daj buziaka, idziemy ubierać cię. Kremować. Co? Buzi chcesz dać? O Boże, no jaka ty jesteś całuśna do widzów. A, a tatusia?